Cześć, szczęść Boże, witam Cię w niedzielę rozpoczynającą tydzień misyjny. I nam się zwykle z misjami kojarzy, kiedy jakiś ksiądz, siostra zakonna, albo może nawet świecki, ale po jakimś przygotowaniu do misji leci na drugi koniec świata, żeby mówić innym o Jezusie. Jednak każdy z nas jest na takiej misji, wszędzie tam, gdzie pracujemy, wszędzie tam, gdzie się uczymy, wszędzie tam, gdzie studiujemy, wszędzie tam, gdzie odpoczywamy nawet. Jesteśmy cały czas tutaj na misji, żeby głosić Słowo Boże. Oczywiście to nie musi być od razu taka ewangelizacja, która przychodzi pierwsza na myśl, czyli zaczepiasz ludzi i mówisz im o Jezusie. Bo zwykle najskuteczniejszą ewangelizacją jest po prostu życie tym, w co wierzysz. I nieraz ktoś, jeżeli się tego nie wstydzisz, może ciebie o to zapytać. I no właśnie, tylko kiedy pyta, to może się nieraz pojawić taki wstyd, taki trochę stres. I takim czymś, co mi zwykle pomaga w takich sytuacjach, to gdy sobie uświadomię, że nie ma się czym stresować, że jakby czemu mi jest głupio, skoro ja się dzielę czymś, co jest dla mnie najcenniejsze. My, chrześcijanie, mamy kochać wszystkich, kochać wszystkich, czyli chcieć dla wszystkich dobra. I jeżeli wierzysz, że Jezus jest Zbawicielem, że Jezus jest Bogiem, to dobrem dla tego drugiego człowieka, którego ty powinieneś kochać jako chrześcijanin, jest poznanie tego Jezusa. Być może ty będziesz jedyną osobą, przez którą Jezus będzie mógł dotrzeć do tej konkretnej osoby. Więc naprawdę nie masz się czym stresować. Nie ma ci co być głupio. Ty się dzielisz po prostu z tym, czym żyjesz. Ty po prostu chcesz dobra dla innych, dlatego się dzielisz tym dobrem, które ty masz, które ty znasz. Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania, udostępniania, obserwowania Instagrama w opisie i do zobaczenia za tydzień. Z Bogiem, cześć, pa.